A ja wam wybiorę jedną rzecz nieoczywistą, bo ja wybiorę tą filiżankę. Zobaczcie, jaka, jakie złocenie. To jest Tilsz. Malutka mokka, ale natomiast mam do niej wielki sentyment, bo ona jest akurat e, na jakiś jubileusz związany z dzieckiem prawdopodobnie. Tak jak kiedyś, wiecie, wręczano w dziewiętnastym wieku i zobaczcie, jakie jest złocenie unikatowe. Zobaczcie, jak się świeci, e, więc widać, że to jest takie złoto dukatowe, prawdziwe, dwudziestoczterokaratowe, więc niesamowita ręczna robota dziewiętnasty wiek. I mimo że jest już taka trochę dotknięta zębem czasu, to mam jakiś do niej taki szczególny sentyment.
Mhm.
Wiecie, tak na nią patrzę i czekam, aż ktoś doceni staruszkę.
Ale leciutka jest.
Leciutka jest tak. I to jest?
Czyli to jest początek e, dwudziestego?
Nie, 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 to jest raczej druga połowa dziewiętnastego wieku, starusinka i e, piękna jest, one były w dwóch rozmiarach.
Uuu.
I one, słuchajcie, nie wiem, czy nie widać tego, ale one są opisywane w katalogach jako e, filiżanki do czekolady.
Hmm. A jak ją cenicie?
I często bywają. E, ona kosztuje, wiesz co, siedemdziesiąt złotych.
Taki, taki duecik za siedem dyszek, a ma to sto pięćdziesiąt lat?
No.
O wow.
No, jak nie więcej.
Może znajdzie się jakiś fan.
No właśnie, słuchajcie.
siedemdziesiąt złotych na rzecz tak ponadczasową i unikatową.